Poznaj neonowy świat, bo jest cały pełny marzeń. Chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń, to dzisiaj puszczamy merch i ruszamy z pełnym gazem. I skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem. Poznaj neonowy świat, bo jest cały pełny marzeń. Chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń, to dzisiaj puszczamy merch i ruszamy z pełnym gazem. Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem. Poznaj neonowy świat, bo jest cały pełny marzeń. Chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń, to dzisiaj puszczamy merch i ruszamy z pełnym gazem. Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem. On chyba ma obsesję, bo ciągle musi nagrywać. Jak się wyśpi, no to w grobie, no bo nie chce odpoczywać. Czasem to przepłaca zdrowiem, za co przeprasza nad wyraz. Przede wszystkim swą rodzinę, no bo kochają, to widać. Chciałem, by widzowie mieli mocny uśmiech, no i chciałem żyć też mocniej, nawet jeśli krócej. Jeśli serio zazdrościcie, no to to powtórzcie. Jestem zbyt szczery, ale nie potrafię zamknąć gęby na kłódkę. Życie jest teraz piękne, lecimy wyżej, prędzej dziś uderzymy w plener. Neonowy świat, nawet ja sam w niego nie wierzę. Życie jest teraz piękne, lecimy wyżej, prędzej dziś uderzymy w plener. Neonowy świat, nawet ja sam w niego nie wierzę. Neonowy świat, bo jest cały pełny marzeń. Chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń, to dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem. Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem. Poznaj neonowy świat, bo jest cały pełny marzeń. Chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń, to dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem. Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem. Życie jest teraz piękne, lecimy wyżej, prędzej dziś uderzymy w plener. Neonowy świat, nawet ja sam w niego nie wierzę. Jak chodziłem do szkoły, no to zarywałem nocki, żeby dalej robić muzę, miałem z życiem pościg. Robiłem to, jak miałem 40 stopni gorączki, kiedy wszyscy wyśmiewali, miałem pełno czarnych rozkmin. Czekałem na tą chwilę mocno, kiedy się opłaci trud. Dzisiaj mamy projekt, który zmaże wszelki brud. Jak wspominam, to jest piękne, że dziś jestem tu. Chcę ci dawać motywację, ale byłem nikim bez. Jak chodziłem do szkoły, no to zarywałem nocki, żeby dalej robić muzę, miałem z życiem pościg. Robiłem to, jak miałem 40 stopni gorączki, kiedy wszyscy wyśmiewali, miałem pełno czarnych rozkmin. Nowy świat, bo jest cały pełny marzeń. Chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń, to dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem. Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem. Poznaj neonowy świat, bo jest cały pełny marzeń. Chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń, to dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem. Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem.